Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie. A w dzisiejszym odcinku rozpoczęcie nowego formatu, który będzie nosił nazwę Co jest lepsze? A w tym formacie będziemy bardziej w praktyce niż w teorii sprawdzać po prostu, co jest lepsze. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie, czy Sakura z talentem jest lepsza od tarczy z talentem. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienny content na temat gry Rise of Kingdoms. Jeśli spodobał Wam się ten filmik, to bardzo proszę o subskrypcję. Dzięki wielkie z góry. Dziękuję też za wszelkie formy wsparcia, bo to sprawia, że ten kanał, że tak powiem, brnie dalej. Także wielkie dzięki za wszelkie, wszelką pomoc. Ok, na początek powiedzmy sobie, co będziemy dzisiaj tak dokładnie sprawdzać. Coś, czego jeszcze nie jestem pewny, czyli zobaczcie, mamy tutaj do sprawdzenia tarczę strażnika, która daje nam w sumie z talentem, bo będzie nam chodziło o rzeczy z talentami, dziesięć i pół procent życia, tak? Czyli to jest jeden ekwipunek, który mamy i w porównaniu do Sakury, która daje nam, czekajcie, jak zmienię, to Wam pokażę, siedemnaście, czyli trzynaście plus cztery, siedemnaście procent życia. I teraz tak, o ile te, że tak powiem, podstawowe wartości, wydaje mi się, że tutaj tarcza strażnika jest lepsza, bo to mielibyśmy osiem procent przeciwko trzynastu, więc jest pięć procent różnicy i wydaje mi się, że tutaj nie jest to, nie jest to tak dużo. O tyle, jeżeli wiecie, mamy talent, to dostajemy trzydzieści procent więcej, czyli tutaj mamy trzynaście procent plus cztery, a tutaj mamy osiem procent plus dwa i pół, tak? Czyli to nam się zmienia. Nie, nie patrzcie tutaj na te ikonki, bo one się tutaj źle zmieniają, ale widzimy po lewej stronie, że wszystko jest dobrze, czyli mamy dziesięć i pół, a ewentualnie mamy siedemnaście procent ataku, czyli zobaczcie, mamy różnicę sześć i pół procent w statystykach. Często mnie pytacie, dlaczego ja uważam, że życie jest lepsze od ataku i tak rzeczywiście uważam. Pytacie mnie, dlaczego tak jest. Także e, może tutaj to też e, wyjdzie, natomiast to jest kwestia tego właśnie, e, Jak bardzo, gdzie jest ten moment, w którym atak jest już lepszy od obrony? Ile, jaka musi być różnica statystyki, żeby ten atak zrobił, że tak powiem, lepszą różnicę? Tutaj będziemy mieli różnicę sześć i pół procent i naprawdę jestem ciekawy. Wiele osób mówi, że właśnie Sakura jest lepsza od tarczy strażnika, inni mówią na odwrót. Także jestem naprawdę bardzo ciekawy, jaka tutaj będzie, jak będzie wyglądał koniec tej rywalizacji. Ważną rzeczą, o którą musi, o której musimy tutaj wspomnieć, jest też to, ile te rzeczy kosztują. Widzimy, że Sakura będzie nas kosztowała sto tych epickich materiałów. Tak, siedemdziesiąt, piętnaście, piętnaście, łatwo policzyć, jest to sto. Koszty złota nie są jakieś ekstremalnie duże. Szkice, jak widzicie, ja tutaj mam jeszcze pięć, także nie, nie jest to problem. Natomiast jeśli chodzi o tarczę strażnika, to będziemy mieli dziewięćdziesiąt materiałów, ale to są te elitarne, tak? Czyli możemy je podzielić przez cztery i wyjdzie nam, że tam będziemy mieli dwadzieścia dwa te epickie, powiedzmy, z groszami. W porównaniu tutaj do stu, no to wiecie, to Sakura jest droższa jakby czterysta procent. Yy, różnica kosztów jest ogromna na korzyść tarczy strażnika, no bo wiadomo, że tańsze jest zawsze lepsze. Ale czy tańsze jest lepsze? Właśnie. Yy, to będziemy teraz sprawdzać yy, w naszym teście, yy, co jest lepsze. Za chwilę zobaczycie sobie moją walkę, którą stoczę z moim kolegą sojuszu, Żużu Gaming. Tutaj jeśli chodzi o nasz test, to od razu powiem, nie jest to test idealny, tak? Także to nie będą jakieś, wiecie, laboratoryjne tutaj warunki, ale myślę, że, że takie, które zastosujemy, też, też dadzą radę. No i za chwilę przy okazji oglądania o nich opowiem. A te warunki są bardzo proste. Używamy tutaj jednostek Tier pięć, ja piechota, kolega tutaj kawaleria. Wielkie dzięki za pomoc. Używamy dokładnie tych samych marszy, z tym, że za jednym razem będę używał tarczy, a za drugim razem będę używał sakury. Z tym, że nie powiem Wam, kiedy używam czego. Także tutaj fifty fifty, jak myślicie, za pierwszym razem czego używam. Od razu taki trochę spoiler alert. W pierwszej, w pierwszym pojedynku przegram, natomiast w drugim pojedynku wygram. Zobaczycie takie migawki też tych raportów, natomiast nie martwcie się, zaraz potem będzie takie dłuższe omówienie tych raportów, jak to wyglądało, bardzo szczegółowe. Także sobie zobaczymy, ale teraz tak, że tak powiem, dla sportu możecie się zastanowić, kiedy używałem czego. Jak myślicie, Jestem ciekawy, czy komuś się uda, że tak powiem, na żywo odpowiedzieć poprawnie, czy będziecie rzeczywiście wiedzieć, jak to, jak to wygląda. Starałem się, żeby to było w domowym królestwie, żeby nie było tak jak w Arce Ozyrysa, gdzie niekiedy te wyniki, że tak powiem, są troszeczkę, troszeczkę inne. Natomiast od razu mówię, tak jak powiedziałem wcześniej, to nie są żadne super laboratoryjne warunki i też te wyniki trzeba wziąć w nawias, tak? To nie jest tak, że, że to są idealne wyniki i one świetnie wszystko pokazują, ale myślę, że wiele rzeczy jednak można tutaj przy okazji zobaczyć. Ok, no to zobaczyliśmy, jak wyglądały te walki, oczywiście w przyspieszeniu, bo nie chciałem tutaj Was zanudzać. Natomiast teraz zobaczmy sobie to, co najważniejsze, czyli zobaczymy sobie, jak wyglądają raporty z tych walk. Jak już zauważyliście, w pierwszej walce, kiedy używałem, uwaga, uwaga, Sakury, to przegrałem, tak? Natomiast w drugiej walce, kiedy używałem tarczy strażnika, to wygrałem. I na tej podstawowej części raportu już widzimy, że różnica jest na korzyść tarczy strażnika, czyli tej o wiele, wiele tańszej i tej, która ma życie, tak? Te różnice, jeśli chodzi o, o te jednostki, nie są tak duże. Oczywiście patrzymy tutaj na ciężko rannych, tak? Nie są to ogromne różnice. Oczywiście używamy też małych, mało jednostek, no bo nie chciałem tutaj tracić jakoś wielce, wiecie, na leczenie. Nie stać mnie na drogie testy, no przykro mi. Mam nadzieję, że taki jest dla Was ok, tak? Myślę, że tutaj też można dużo pokazać. Natomiast samo to, że tutaj przegrałem, a tutaj wygrałem, już dużo, dużo mówi. Obejrzymy sobie też dokładnie te raporty. Jeśli chodzi o, o mojego przeciwnika, to tak jak Wam mówiłem, wszystkie jego statystyki są dokładnie takie same. On użył dwa razy tego samego marszu i to jest tutaj tak naprawdę najważniejsze, tak, że jego marsz był po prostu dwa razy tym samym marszem, tak? Mogę Wam pokazać jedno, tutaj drugie. Widzicie, że te statystyki kawalerii są dokładnie takie same, jakie były, także tutaj nic się nie zmieniło, tak? Tutaj w ogóle to, że byliśmy tak blisko, jest też związane z tym, że on nie był w żadnym sojuszu, więc ja miałem plusy pewne, że w ogóle jestem w sojuszu, chociaż nie walczyliśmy na terytorium sojuszu, tak? Natomiast fajnie i tak wyszło, bo, bo wyszły te, że tak powiem, te wyniki mniej więcej porówno, tak? Żużo tutaj jest graczem kawalerii, także on tutaj na pewno miał najlepszy ekwipunek właśnie na tej, na tej swojej kawalerii. Ale to, czego on używał, tak naprawdę nie ma znaczenia. Czy by tam używał kawalerii, czy łuczników, to jest wszystko jedno. To, co mnie tutaj będzie bardziej interesować, to raport z bitwy. No bo cóż, Tu przegrałem, tu wygrałem, natomiast jest też kwestia tego, jakie zadaje obrażenia. Więc zobaczcie sobie teraz na pierwszą rundę i tutaj już możecie widzieć po pierwszej stronie, gdzie pokazuję Wam kursorem, że jakie zadaje obrażenia w pierwszej rundzie, tak? dwieście osiemdziesiąt trzy, tak? W pierwszej sekundzie dwieście osiemdziesiąt jeden, później, później trochę większe, tak? Tutaj chyba jakaś umiejętność, ale ogólnie dwieście siedemdziesiąt dziewięć, coś w tym stylu. Zobaczmy sobie, jak to wygląda, kiedy używam tarczy strażnika. Zobaczcie, moje obrażenia to yy, tutaj dwieście sześćdziesiąt dziewięć, dwieście sześćdziesiąt osiem. Także widzimy, że te obrażenia, które zadaję, nie są, yy, nie są dużo mniejsze. One są mniejsze, ale nie są dużo mniejsze wtedy, kiedy używałem yy, tarczy strażnika w porównaniu yy, z tym, kiedy używam Sakury, tak? Nie jest to jakaś ogromna różnica, ale oczywiście ta różnica jest. A teraz porównajmy sobie, jakie będą obrażenia od umiejętności, tak? No bo tutaj też możemy zwrócić uwagę na to, że kiedy używam Sakury, to yy, i wiecie, oboje tych dowódców mają A O E, to dwa razy, kiedy używam umiejętności, to te A O E będzie mocniejsze, kiedy używam yy, Sakury, tak? Yy, będę zadawał w tym A O E też większe obrażenia, więc zobaczmy, yy, czy rzeczywiście tak jest. No to najpierw zobaczymy sobie obrażenia od umiejętności z użyciem Sakury. Widzimy, że tutaj w rundzie dziesiątej ja zadaję obrażenia od umiejętności i wróg traci tysiąc trzysta siedemdziesiąt sześć jednostek, a później kiedy uderza Sypio tysiąc pięćset czternaście. Tak to wygląda na początku, kiedy mój marsz jest jeszcze świeży, natomiast zobaczmy sobie tutaj na przykład na rundę trzydziestą ósmą, czyli już trochę dalej w walce, w połowie mniej więcej, i tutaj zadaję obrażenia tysiąc sześćset i Scipio tysiąc sto. Tak, chyba tutaj weszła jakaś specjalna umiejętność, może spróbujmy coś innego. Tutaj mamy tysiąc czterysta i tysiąc, to wydaje mi się, że w miarę ok. W rundzie czterdziestej piątej to jest praktycznie idealnie połowa, tysiąc czterysta i tysiąc sto możemy liczyć. Ok, a teraz popatrzmy sobie, jak to wygląda, kiedy używałem tarczy strażnika. Ech, ok, dobrze, mamy rundę dziesiątą i tutaj widzimy, że te obrażenia są mniejsze, tak? tysiąc trzysta i tysiąc czterysta wygląda te uderzenie, natomiast czy te obrażenia są aż tyle mniejsze? Ech, no to możecie sobie sami odpowiedzieć. Zobaczmy sobie rundę czterdziestą piątą. Ech, ok, czterdziesta szósta tutaj zadaje obrażenia od umiejętności, nie, czterdziesta czwarta, przepraszam. I tutaj zobaczcie, tysiąc czterysta czterdzieści trzy i tutaj tysiąc, tak? Czyli te obrażenia w mniej więcej w połowie walki nadal są mniej więcej takie same. Natomiast tutaj zostaje mi więcej jednostek i to jest też kwestia tego, że pamiętajmy, kiedy będziemy mieli więcej jednostek, to będziemy też zadawali większe obrażenia, tak? Więc to, że ja mam więcej życia i zostaje mi więcej jednostek, jakby nadrabia to, że mam mniej ataku. Dobrze, także myślę, że chyba to, co mogłem pokazać w tych raportach, to już, to już tutaj pokazałem. No i teraz finalna odpowiedź. Musimy sobie powiedzieć, co tak naprawdę jest lepsze. Możemy założyć kilka scenariuszy i powiedzieć sobie na przykład, że jeżeli jesteśmy wielkimi wielorybami i walczymy ob-, olbrzymimi marszami i mamy jednak przewagę nad większością graczy, z którymi gramy, to wtedy będzie nam zależało na tym, żeby nasz atak był jak największy, żeby po prostu zadawać jak największe obrażenia, bo nie interesuje nas, jakie obrażenia stracimy, tylko żebyśmy my jak najmocniej bili. W takiej sytuacji jestem w stanie zrozumieć Sakurę, bo ona rzeczywiście sprawi, szczególnie na początku bitwy, że na początku będziemy zadawać większe obrażenia. Natomiast im dłużej będziemy walczyć tym marszem, tym Sakura będzie słabsza, a tarcza strażnika będzie, będzie lepsza. Natomiast jeżeli jesteśmy średnim graczem albo takim mniejszym graczem, to wydaje mi się, że Sakura jest złym pomysłem, tak? Bo, bo ona po prostu będzie miała średni efekt albo będzie miała efekt zbliżony mniej więcej taki sam. Tak jak tu widzicie po tych raportach, tak? Tutaj moglibyśmy powiedzieć, że tarcza wygrała, moglibyśmy wziąć pod uwagę różne rzeczy, także też nawet, wiecie, ten podstawowy raport nie do końca nam mówi, co i jak. Natomiast dla mnie koniec końców, jeżeli miałbym powiedzieć jednoznacznie, co jest lepsze, to absolutnie wybieram tarczę strażnika. Przede wszystkim ze względu na koszty. To, co mówiłem, tutaj mamy sto epickich materiałów, a tutaj mamy dwadzieścia dwa z groszami. Koszty, natomiast jeśli chodzi, weźmiemy sobie pod uwagę koszt i efekt, i tutaj podkreślam, to jest Sakura, która ma talent, więc może, musicie jeszcze wbić talent i i tak nie jest dużo lepsza od tej tarczy strażnika, więc często to będzie się łączyło z tym, że stracicie jeszcze trochę złota i będziecie musieli tutaj zainwestować może nawet w te szkice. Yy, więc szczególnie gdzieś tam na początku absolutnie nie polecam Sakury i uważam, że koniec końców ta tarcza strażnika jest lepsza. Ja najprawdopodobniej tą Sakurę, którą zrobiłem, w końcu po prostu zniszczę dla materiałów, żeby sobie po prostu wykoć coś innego, coś, co mi się bardziej przyda i coś, co rzeczywiście y, zmieni faktycznie na, y, że tak powiem, większym stopniu y, efekty mojej walki. Szczerze jestem y, trochę niepocieszony, nie jestem y, zadowolony z tego, jak ta Sakura z talentem sobie radzi. Myślałem, że będzie sobie radziła, szczerze powiedziawszy, lepiej. Myślałem, że będzie miała tak trochę lepsze efekty i wtedy będzie można powiedzieć, że okej, Sakura jest co prawda dużo, dużo droższa, ale jest troszeczkę lepsza. Natomiast tutaj wyszło na to, że wiecie, że Sakura jest dużo, dużo droższa i wcale niekoniecznie w ogóle jest lepsza, tak? Może być lepsza w pewnych scenariuszach i to też nie jestem tego tak w stu procentach pewny. Także w dzisiejszym, że tak powiem, pojedynku tarcza strażnika wyszła obronną ręką. Takie jest przynajmniej moje zdanie. Dajcie znać, co wy o tym myślicie i jakie testy chcielibyście zobaczyć. Od razu mówię, że moje możliwości tutaj testowania nie są olbrzymie. Nie mamy tutaj graczy, którzy mieliby wszystkich dowódców. Ja też absolutnie nie mam wszystkich dowódców ani całego ekwipunku, ale pewne rzeczy mam i pewne rzeczy będę mógł sprawdzić i w miarę możliwości myślę od czasu do czasu takie odcinki będę robił. Jeżeli ten odcinek Wam się podobał, to wrzućcie lajka, dajcie komentarz, że, że fajnie, bo to mi na pewno pokaże, że tego, odcink- tego rodzaju odcinki warto robić. A na dzisiaj to wszystko. Dzięki i trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.